Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na moim kanale Kolorowy Ptaszek. Ja nazywam się Kasia i lecimy z dzisiejszym filmem. Moi drodzy, dziś bitwa pudełek, tak jak widzieliście w tytule filmu, Glossybox LOOKFANTASTIC. Lecimy już z trzecią bitwą, bo mamy trzeci miesiąc, marzec. Wydaje mi się, że LOOKFANTASTIC znowu jest bez pudełka, ale zobaczymy, jak będziemy otwierać pudełeczka. Zobaczymy, kto wygra dzisiejszą bitwę, moi drodzy, kochani. Zróbcie sobie coś ciepłego do picia i lecimy z tym filmem. Dziś trochę niestandardowo zaczniemy sobie od pudełka Glossybox. Zazwyczaj zaczynamy od LOOKFANTASTIC, ale trochę przełamiemy naszą tradycję. Moi drodzy, klasycznie już położę sobie pudełeczko, będę wyciągać, pokazywać Wam, co jest w środku i na końcu wyłonimy zwycięzcę. Katarzyno, wyłonimy zwycięzcę dzisiejszego odcinka. Pierwszym produktem, jaki tutaj mamy, to jest serum z niacynamidem 15 ml. Czy jest to serum pod oko, czy jest to normalne serum? Nie, to jest serum do twarzy, 15 ml. Taka to jest firma, bo oczywiście nie przeczytam. Spoko. Dalej mamy hand cream, czyli krem do rąk z L'Occitane. Zawsze mam z tym problem, to jest oczywiście paryska firma, 30 ml, o. W ten sposób. Ciekawe, czy pachnie, sobie zrobimy test, zobaczymy jak nawilża. Jakby co, to ja sobie robiłam tutaj test i rolkę, znaczy materiał do rolki jest zamknięty, czekajcie. Tak więc robiłam sobie materiał do rolki właśnie z tą pomadką. Także nie wiem, co wyjdzie wcześniej, film czy ta rolka, ten film ogólnie, to zobaczycie na pewno. Ojej! Wiecie co? To jest takie... Ja nie... Ej, wiecie co? Pani Karolina ze stylizacji, to ona by była przeszczęśliwa. To pachnie kremem Nivea. Ja ci nie mogę. No szok, no bo też niebieski kolor. Krem Nivea, ale wiecie, ten taki najzwyklejszy w puszce. Oh my god, 30 ml. Bardzo fajny produkt. Krem stylizujący z color wow. W jedną minutę zaczyna działać, wszystko super. Także bardzo fajnie, będziemy sobie testować. Faktycznie oni tu piszą, że w 60 sekund wszystko się zmienia, zaczyna działać i stylizować twoje włosy. Także bardzo fajnie, ja bardzo lubię firmę Color Wow. Nie, oczywiście nie testowałam wszystkiego, ale produkty, które ja testowałam, jedynie co, to tylko ten spray Na proste włosy mi tak jakby niekoniecznie on mi jest potrzebny do szczęścia, natomiast ten do kręconych włosów to jest mega i jest na promocji teraz na Just My Look. On był w ulubieńcach, chyba był w ulubieńcach albo w Denku. I słuchajcie, bardzo, bardzo fajny produkt. Ja przed świętami wielkanocnymi ogólnie na wiosnę mam taką fazę na wydobywanie skrętu z moich włosów, bo ja mam generalnie włosy kręcone, więc to nie jest jakaś trudność, tylko trzeba po prostu więcej nawilżenia i ten produkt do tego jest genialny, to jest jakby must have każdej kobietki, która właśnie chciałaby sobie wydobywać skręt z włosów. Także zapraszam Cię do filmu. <laughs> Tu zostawię gdzieś odnośnik do tego filmu i link oczywiście w opisie. Lecimy dalej. Zostały nam dwa produkty. Wyciągnęłam od razu, bo są bardzo podobne, mają szatę graficzną, ale to chyba nie są tej samej firmy, więc zacznijmy od tego pierwszego. Tutaj mamy chyba perfumy. Tak to wygląda. Uuu, ale luksusowo. To tam pisało, że to są perfumy. Aha, to jest stick perfumowany. Boże, to wygląda jak pomadka, zobaczcie. Matko, ale faktycznie pachną tak dziwnie, powiem wam. Mamy tutaj kardamon, róża i nuty drzewne. No, takie, czy to jest potrzebne? Jakby, no nie wiem. Nie, żeby się to jakoś utrzymywało, ja wolę jakieś chyba normalne perfumy. No gadżet fajny, bardzo fajnie to wygląda, ale tak... Nie. Okej, ostatni produkt to mamy liner. Uuu, precyzyjny liner espresso. Tylko czy to jest liner do brwi, czy... Tutaj macie odcień. W ogóle pokażę wam opakowanie, kolor. I tutaj macie, tak wygląda opakowanko. Jakie ładne opakowanie! O, o! W ogóle nie kojarzę tej firmy. To się odkręca? Odkręca się, a ja oczywiście... To chyba będzie tak. Żebyście wszystko widzieli. Aha, to jest taki... Tak wygląda eyeliner i zrobimy sobie swatcha. Czekajcie, tu mam te perfumy wszędzie. Dobra, to może tu. Brązowy eyeliner. Taki kolorek.
Ciekawe, czy będzie trwały, zobaczymy. Potrzymam go chwileczkę. No spoko, jaka to jest pojemność tego eyelinera, no ale taki brązik zawsze się przyda i on wydaje mi się, że to jest właśnie z takich chłodniejszych brązów, bo wiem, że chyba Fenty ma brązowy eyeliner, który jest w takim odcieniu aż prawie rudawym, taki bardzo ciepły brąz, a no ten spoko. On nawet troszeczkę ciemnieje, zastyga, więc bardzo ciekawy produkt. No i tutaj mamy ogólnie jakąś taką chyba zniżkę na jakiś pakiet na musical, także jeżeli da się to i ktoś potrzebuje, to róbcie sobie screeny czy cokolwiek, jeżeli wam to pomoże, to jasny why not. I mieszkacie w Londynie, to spoko, na West End. Także Frozen. I przechodzimy do paczusi od Lookfantastic. No i jak widzicie, znowu nie ma tego pudełka, to jest chyba jakiś taki pomysł na nowy rok, nie wiem, może ja coś przeoczyłam, może czegoś nie widziałam. Także mamy Lookfantastic. I z tego, co już tak widzę, znowu nie ma sneak peeka. No boli mnie serce, bo jakby tak nawet jeszcze w ogóle w tym miesiącu późno otwieramy te pudełka, bo byłam w Polsce. No i słuchajcie, tak powiem wam, że tak mi smutno, że nie ma tego sneak peeka, bo tak się zastanawiałam, co tam będzie, a tak to wiedziałam, że będzie miałam jakąś taką namiastkę tego, że tam jest jakiś produkt, na który ja czekam, wiecie, a nie wiem, co z tym sneak peekiem. Dajcie znać, jak wiecie. I tutaj tak samo jak z poprzednim boksem będę wam wszystko pokazywać, a później zobaczycie sobie wszystkie produkty razem. Sprawdźmy sobie jeszcze ten eyeliner. Widzicie to? On zastyg. Nie rusza się. Tu jest ta pomadka, którą mam na sobie. Podoba mi się ten kolor, ale jaka to jest pomadka, to się dowiecie. Przechodzimy do pierwszego produktu. Tutaj mamy do normalnej i suchej skóry, delikatnej, strasznie dużo, 20 ml, moja ulubiona <laughs> firma. Znaczy ulubiona, wiecie, o co chodzi. Wcześniej dawali bardzo dużo i do kalendarzy, i do boksów dodawali te płyny do mycia twarzy właśnie z tej Cetaphil, jakoś tak to się nazywa. I tutaj mamy 29 ml. No i ja nie jestem fanką tej firmy, no ale może chociaż ten kremiczek przetestuję, zobaczymy. Kolejny produkt Neom Organic London Perfect Night Sleep Overnight Facial Cream, czyli krem na noc, 10 ml. Ogólnie z tego Neom wiem, że są świeczki. Nie wiedziałam, że, znaczy wiedziałam, że mają jakieś mgiełki, że mają w ogóle kosmetyki do kąpieli, ale nie sądziłam, że mają takie kremy. No okej, fajnie, 10 ml, zobaczymy. Zobaczymy, jak w ogóle pachną, bo te świeczki są takie bardzo... Herb. Co to są? Herby. Bardzo ziołowe są zapachy tych kosmetyków, w sensie tych świeczek. Nie zobaczymy, jak to pachnie, bo ma tutaj zabezpieczenie, a ja jeszcze mam jakieś kremy, więc Będziemy w kontakcie, ok? Na to się swego czasu bardzo kusiłam. Mamy tutaj olejek z Moroccan Oil. Ja tą firmę już znałam wcześniej z Sephory w Polsce i jest to jakiś chyba suchy olejek do włosów. Tutaj mamy taką miniaturkę 10 ml i oni piszą, że to jest dla wszystkich typów włosów, że się też dla, wiecie, każdych tam włosów, każdego rodzaju włosa. Emma Hardy, kochani, i jest to mgiełka do twarzy, nawilżająca i taka rozświetlająca, 30 ml. Sprawdźmy, jak pachnie. O, to sobie psiknę. <coughs> O! Powiem wam, że mocno ziołowo. Mocno. No taka nawilżająca, fajnie mi tak odświeżyła makijaż. Nie wiem, czy tak mi się wydaje po prostu, czy tak mi się pucie bardziej świecą. Ale pachnie bardzo ziołowo. Ja miałam kiedyś olejek do twarzy z Emmy Hardy, od Emmy Hardy. Taki bardzo mały i on był takim olejem na noc. Można go było użyć do masażu, można go było po prostu dodać do swojego serum, kremu, czegokolwiek i on bardzo fajnie nawilżał skórę. No i właśnie ten zapach był identyczny, że tak było czuć zioła. Słuchajcie, Lookfantastic rozwalił system. Mamy tutaj paletkę do makijażu od Wet n Wild. No mega czad. Słuchajcie, brązy, brązy. Wiadomo, że paletka jest taka bardzo podstawowa, natomiast no mamy dwa chyba błyski. Tak mi się wydaje. I jeszcze jest tutaj pokazane z tyłu, jak ją używać. W sensie widzicie, że tutaj jedynka, dwójka. Kiedyś w paletkach tych czwórkach od Avon było właśnie coś takiego. Spoko, no wiecie, jakby nie wiem, czy ja ją będę używać, bo mam trochę tych swoich palet w różnych kolorach, a to są takie jakby troszeczkę nudziaki, jedynie co to te dwa zgaszone. Tutaj jest takie bordo i chyba taki róż czy brąz, no podobają mi się te kolory, no ale nie wiem, czy będę używać. Natomiast no spoko, paletka w boksie, okej, fajnie, super, lecimy dalej. Dalej mamy produkt w jakiejś takiej folii. Nie wiem, co to jest. Oj, wow! Ja cię kręcę. Nie wiem, co z tym, patrzcie się.
Paletka. I tutaj mamy rozświetlacz. Jestem zaskoczona. Naprawdę jestem zaskoczona, kochani, ponieważ oczywiście otworzymy sobie ten rozświetlacz. Zobaczcie, jaka przepiękna róża. Czekajcie, bo tutaj wszystko mi się odbija. Ale czad. I ten rozświetlacz akurat to ja będę używała, bo on, słuchajcie, Rose All Day Petal Glow. I to jest odcień, tutaj jest Petal Pink. Czyli oczywiście taki jak Kate lubi. Spoko! Ja wiecie co, kiedyś chciałam sobie coś kupić z tej firmy. I tak nawet miałam robić makijaż jedną marką, coś w tym stylu. Myślałam o tym, albo w ogóle więcej kosmetyków do makijażu kupić sobie z tej firmy. Ale tak w sumie jak wrzuciłam do koszyka kilka produktów, no to trochę mi tam wyszło. To nie jest jakaś tania marka. Jak ładnie wygląda. Niby plastik, niby wiecie, ale jednak... No jejku, jak to się otwiera? A, żebym nie rozwaliła na dzień. Patrzcie, tu macie. Klikacie w dół i dopiero możecie otworzyć. Jak prezent na święta. I trochę, trochę pachnie różą. Wow. No, jak w ogóle to mam taką ochotę go już teraz użyć. Ale mam ogólnie dwa kolory rozświetlacza już na sobie, więc no, zachowam go sobie na jakiś filmiczek. Mega. Trochę ciemny, boję się, że on będzie miał bazę kolorystyczną i tu macie pędzelek, który nie wiem, czy będzie do czegoś się nadawał, ale no jakby długo już chyba gadam o tym rozświetlaczu. Słuchajcie, mamy dwa produkty do makijażu i tam, a nie, tam był tylko ten eyeliner, a tutaj... Dobra, poza tym jeszcze mamy tutaj perfumy, a raczej taką mini próbkę, tylko nie wiem, czy ona jest w sprayu, sprawdzimy sobie te perfumy. Jest to Black Opium z Yves Saint Laurent i nie wiem, czy to jest jakiś nowy zapach, czy nie. No wychodzisz z tego! A trzeba to rozwalić. Black Opium. Moja mama... A, już się psiknęłam. Moja mama ma chyba takie perfumy. No ciekawe, powiem wam. Bo to są chyba te czarne, a ona ma chyba srebrne. Ja nie wiem, ja się tak nie znam za bardzo na perfumach. To nie była nigdy moja mocna strona, ale wiecie co, podobają mi się. Wypsikam się. Może chłop wróci z pracy, powie ładnie pachnie, że ja mu powiem Yves Saint Laurent, kochanie. Ej, ładnie pachną, serio. Będę się jeszcze psikać, bo to jest tak często, że pierwsze wrażenie... Ja jestem trudna do perfum, a jej pierwsze wrażenie jest takie, podoba mi się, a później ponoszę i mówię, o nie, ja już tak coś kupiłam raz, ale <clears throat> Bardzo fajnie i jestem za tym, żeby dorzucali takie perfumetki, czy tam próbki, bo ja sobie jestem w stanie przetestować, a jak wchodzę do perfumerii i chcę powąchać zapach albo się nim psiknąć, to przechodzę tymi wszystkimi smrodami z tej perfumerii i później już nie wiem, czym ja dokładnie pachnę. Także to jest dość duży problem i to jest bardzo fajnie, bo wydaje mi się, że to jakby było osobno. Zliczę sobie te produkty, bo Lookfantastic ogólnie chyba miał tak, miał zawsze 6 produktów, czyli miał więcej, więc to może jest dodatek, czyli nice. Dobra, to już wszystko, jeżeli chodzi o boksy, ale oczywiście jeszcze będziemy sobie wyłaniać zwycięzcę, więc nie kończymy. Natomiast mam szybkie pytanie do Was. Czy chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale taki unboxing Beauty Egg na przykład? To są jajka wielkanocne z kosmetykami. Tak jak mamy kalendarz adwentowy, tak samo też mamy jajka, jeżeli ktoś nie wie. I no jeżeli chcecie, to ja mogę takie jajeczko dla Was otworzyć. Lookfantastic Glossybox i Rituals na razie wypuścił takie jajka, także dajcie znać, czy chcecie je zobaczyć. A jeśli Wy wiecie o jakichś jajkach, o jakichś firmach, które wypuściły jajka wielkanocne beauty, to dajcie znać, bo ja bardzo chętnie zobaczę sobie coś, co nie jest jeszcze dostępne w internecie, także piszcie do mnie. Dobrze, moi drodzy, widzieliście już zawartość pudełek Glossybox, jak i Lookfantastic. Piszcie w komentarzach, które pudełko waszym zdaniem powinno wygrać tą bitwę dzisiejszą, marcową, bo mamy to marcowe, już trzecie pudełko, trzecia bitwa. Ja szczerze powiedziawszy uważam, że wygrywa pudełko Lookfantastic. No umówmy się, dobra, ten eyeliner był super, no ale pomimo, że ta paletka jest taka, no troszeczkę dla mnie za spokojna, to i tak, no rozświetlacz, paletka, co tam jeszcze było, no wiele takich różnych tam kosmetyków. Natomiast no jakby, wiecie, ja jestem bardziej makijażowa, lubię pielęgnację do włosów, a nawet mieliśmy właśnie pielęgnację do włosów, bo mieliśmy ten Moroccan Oil. Także piszcie w komentarzach, jak uważacie wy, które pudełko jest najlepsze, który produkt wam się podoba, może jakimś produktem bylibyście zainteresowani, także piszcie śmiało. Piszecie również w komentarzach o pudełko Glossybox. No, wysyłka pudełek Glossybox nie jest dostępna do Polski, nie wysyłają tych pudełek. Ciekawe, jak będzie z kalendarzem, ale pamiętam, że kalendarz Glossybox był dostępny na Lookfantastic, więc można było zamówić przez Looka właśnie ten kalendarz. Dobra, kochani, kończymy ten odcinek z zwycięzcą Lookfantastic I w ogóle, i jeszcze jakbyście mogli dodawać te sneak peeki, te gazetki, to by było super. Fantastycznie, także poprawcie się lookfantastic, Team lookfantastic. A jeżeli chcecie zobaczyć inne odcinki Bitwy Pudełek, do których Was gorąco zachęcam, to możecie wejść na kanał Kolorowy Ptaszek Playlisty i tam macie Bitwa Pudełek, wszystkie odcinki, czyli aż 3 już teraz. Możecie zobaczyć, piszcie, komentujcie mu, piszcie, które pudełka Wam się najlepiej podobają, kosmetyki, także śmiało. Dajcie znać, co z jajkami kosmetycznymi, czy chcecie, czy nie chcecie. No i tyle, moi kochani. A, jeszcze trzymcie kciuki za to, żeby mi tu, <laughs> jak przyjdzie Dziadek Mróz, powiedział, że mam ładne perfumy. Dziękuję Wam za oglądanie, moi drodzy. Do następnego. Cześć, pa! Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Buziak.